Moczko. Gabrysiu, ja cię muszę o to zapytać. Skąd y, zainteresowanie właśnie śląskimi pieśniami?
E, Znaczy, to po prostu ja z ro- rodzinie już mówię po śląsku i po prostu tak jakoś wyszło.
Mhm. Naturalnie.
Tak.
I pomysł na to, żeby teraz wszyscy w Polsce usłyszeli na jakichś festiwalach właśnie śląskie pieśni, ty masz? Nie, po prostu chcesz śpiewać.
Tak.
Dobrze, mamy nadzieję, że naszemu jury też przypadnie do gustu to, co dzisiaj im zaprezentujesz, bo to co będzie? Przede wszystkim powiedz o osobach, które ci towarzyszą dzisiaj na scenie.
E, dobrze, no to to jest chórek mojej siostry, Klaudia i Stefka.
Czyli będzie rodzinnie. I kto jeszcze?
Tu jest mój brat, Florian.
Haha, i kto jeszcze?
E, skrzypaczki to jest Agnieszka i Karolina.
Kuzynki może?
Nie.
Nie, nie, okej.
E, No i pan Adam, który mnie uczył od małego śpiewać i pomagał mi we wszystkim.
Czyli oni dzisiaj będą cię wspierali, my też będziemy cię wspierali oklaskami. Mamy nadzieję, że to wszystko spodoba się naszemu jury. Także to jest teraz twoje pięć minut, zaprezentuj się najlepiej jak potrafisz. Przyjmijcie ją bardzo gorąco. Gabriela Moczko!
To jest Karolinka Talent Show. Talent Show. Poszukiwania nowych muzycznych gwiazd.
Poszła Karolinka do Gogolina, poszła Karolinka do Gogolina, a Karliczek za nią, jak za młodą panią, z flaszeczką wina. A Karliczek za nią, jak za młodą panią, z flaszeczką wina. Szła do Gogolina, przecie patrzała, szła do Gogolina, przecie patrzała. Ani se na swego synka szykownego nie obejrzała. Ani se na swego synka szykownego nie obejrzała. Proszę Karolinko, czemu idziesz precz? Proszę Karolinko, czemu idziesz precz? Już ci już powiedziała, nie na ci chciała, stąd to przeca wiesz. Nie odpowiedziała, synka odbierzała. Oj, okropna rzecz.
Kapela!
Karolinka Talent Show. Poszukiwania nowych muzycznych, muzycznych gwiazd. To jest Karolinka Talent Show. Talent Show. Poszukiwania najlepszych solistów oraz zespołów.
Gabriela Moczko. Pozwólcie, że dostanę się tutaj do naszej bohaterki. To był cudowny pomysł, żebyś wystąpiła w takim repertuarze, bo coś zupełnie innego i jestem bardzo właśnie ciekawa, co na to nasze jury. No Grzesiu, dobrze, zacznę teraz od ciebie, niech będzie.
Super, bardzo się cieszę. Powiedz, Gabrysiu, ile masz lat?
Ja mam czternaście.
Kurka. To naprawdę bardzo, bardzo wyrazisty, silny głos. Ja sobie za, za, zapisałem, że czysto zaśpiewane wszystko, wszystko w punkcik.
I generalnie bardzo pozytywny akcent dzisiejszego konkursu. Tak to spuentuję.
Ewo?
Pozwólcie, że ode mnie, od mojego serducha szczere słowa, zaś porządne śląskie śpiewanie. Ja ze Śląska, mam to rada. Ja śpiewam po śląsku też, ale ja pochodzę z cieszyńskiego Śląska. To znaczy u nas są trochę inne stroje, trochę inaczej się śpiewa, trochę inna gwara jest, ale strasznie...
To samo ci w duszy gra.
Tak, to samo w duszy gra, znam te piosenki i strasznie cenię waszą odwagę, bo myślę, że takich e, uczestników nie spodziewaliśmy się. Za wami te nowoczesne wizuale, e, jingle zrobione po prostu w studio, zmiksowane, a wy w strojach przyjdziecie, zaśpiewacie, a to się mi strasznie podoba.
I to na pewno też trzeba docenić. Ja tutaj otrzymałam podpowiedź, że Gabrysia zajęła także pierwsze miejsce w festiwalu międzynarodowym właśnie w Cieszynie, tak? I to czeskim Cieszynie. No to widzicie, dziewczyny, macie coś wspólnego. Kasiu, a czy tobie właśnie taki folklor przypada do, do gustu?
Bardzo. Gdyby jeszcze więcej było ruchu scenicznego, zwłaszcza w, w Siostra w chórku, byłoby super. Chciałam zapytać, czy to oryginalne stroje śląskie?
Tak.
A jeszcze, czy masz więcej rodzeństwa, czy tylko siostry?
Ja mam piątkę rodzeństwa, także...
No to brawo dla rodziców.
I wszyscy śpiewają?
Znaczy, mam siostrę, która ma teraz dziewiętnaście lat, ona śpiewała bardzo długo, tyle że teraz po prostu jej się Nie chce.
Mhm. Nie chcę, już.
Pewnie się zakochała.
<laughs> Ale może uda nam się w takim razie ją namówić, żebyście jeszcze kiedyś rodzinnie wystąpili. Pożegnajmy w takim razie Gabrielę Moczko wielkimi brawami, jej dzisiaj miłych towarzyszy.
Brawo.
Bardzo wam dziękujemy. To był przemiły akcent finału. To jest fantastyczne, że nasze dziesięcioosobowe, yy, nasza